W Krakowie umarł Wincenty Witos, wiceprezydenta Krajowej Rady Narodowej, niezłomnego bojownika ruchu ludowego, wielkiego obywatela, żegnał lud krakowski, przedstawiciele stronnictw politycznych i władz państwowych. Na rynku przed kościołem mariackim przemówił prezydent. Stoimy pochyleni przed jego trumną i staramy się wniknąć w treść słów, które pozostawił przyjaciołom swoim i narodowi. Potwierdzają one słuszność drogi, po której kroczymy. Będziemy kroczyli po tej drodze z tą samą uporczywą, wytrwalą i niezłomną silą duchową, jakiej wzorem było życie człowieka, którego zwłoki dzisiaj żegnamy. Słowa, o których wspominał prezydent, brzmią: iść twardo i niezłomnie ku utrwaleniu demokracji i niepodległości państwowej, cenić głęboko przyjaźń sąsiedzką, której zawdzięczamy swe wyzwolenie, być wiernym zawsze i do końca swemu narodowi. Tę wierność uczcił naród krzyżem Grunwaldu. Z Krakowa ruszył kondukt żałobny do Wierzchosławic. Tu, w rodzinnej wsi wielkiego patrioty, przemówił wiceprezydent Grabski, żegnając zmarłego imieniem Krajowej Rady Narodowej. Imieniem rządu żegnał go premier. Pozostał całe życie wiernym i nieugiętym przywódcą chłopskim, powiedział premier. W imieniu rządu Jedności Narodowej składam hołd wielkiemu mężowi stanu, wielkiemu patriocie i Polakowi. Wbrew wrogiej propagandzie, która usiłowała okręty polskie utrzymać z dala od kraju, wrócili do Gdyni lodzie podwodne Sęp, Ryś i Żbik oraz statek szkolny Dar Pomorza. W porcie wojennym na Oksywiu przedstawiciele rządu, wojska, organizacji społecznych oraz wielotysięczne tłumy Polaków serdecznie witali oficerów i marynarzy, którzy po 6 latach gościny u przyjaznego narodu szwedzkiego sprowadzili okręty polskiej marynarki handlowej do ojczystego portu. Powrót polskich lodzi podwodnych i Daru Pomorza stał się świętem odrodzonej marynarki polskiej i świętem przyjaźni polsko-szwedzkiej. Za bohaterstwo wykazane w walkach z Niemcami i za sprowadzenie do kraju okrętów marynarki polskiej oficerowie i marynarze otrzymali wysokie odznaczenia bojowe. Dekoracji dokonał zastępca naczelnego dowódcy Wojska Polskiego generał dywizji Marian Spychalski. Marynarze polscy stają w pierwszych szeregach tych, co budują podstawę potęgi naszego narodu, flotę wojenną i handlową.
Polacy z Zachodu wracają do ojczyzny. I tu nie pomogła oszczercza kampania nieprzyjaciół demokracji polskiej. Nie pomogła polityka gróźb i szykanowania wszystkich, którzy zadeklarowali chęć powrotu do kraju. Nie pomogły kuszące obietnice wygodnego życia na emigracji. Wielotysięczne rzesze Polaków w Niemczech Zachodnich oświadczyły się za natychmiastowym powrotem do ojczyzny. Przy pomocy amerykańskich władz wojskowych rozpoczęła się masowa akcja repatriacyjna. Na punkt przejściowy w Dziedzicach przybywają codziennie pociągi wiozące repatriantów z Zachodu. Przybywają Polacy przymusowo wywiezieni na roboty do Niemiec, więźniowie obozów koncentracyjnych, jeńcy z oflagów i stalagów. Obywatel Gać spędził kilka lat w obozach Mauthausen i Dachau. Obecnie wraca na Pomorze. Te dzieci urodziły się na obczyźnie, ojcowie ich nie żyją. Odrodzona Polska otoczy je serdeczną ojcowską opieką. W obecności marszałka Polski Michała Roli-Żymierskiego odbyło się w Bydgoszczy poświęcenie i wręczenie sztandaru 14. Dywizji Pomorskiej. Sztandar ufundowany został przez społeczeństwo Bydgoszczy oraz 9 powiatów pomorskich. Jak wiadomo, 14. Dywizja Pomorska, która z powodu późnego formowania się nie miała okazji walczyć na froncie, zdobyła pierwsze miejsce w szlachetnej rywalizacji jednostek wojskowych biorących udział w akcji żniwnej na ziemiach odzyskanych. Po uroczystości wręczenia sztandaru odbyła się na Placu Wolności wielka defilada organizacji młodzieżowych oraz pułków Dywizji Pomorskiej. Pobyt marszałka w Bydgoszczy stał się potężną manifestacją zbratania społeczeństwa pomorskiego z wojskiem. Do Warszawy przybył marszałek Sholto Douglas, głównodowodzący sił powietrznych w angielskiej strefie okupacyjnej. Marszałek Douglas oświadczył, że w czasie wojny polskie dywizjony lotnicze były najdzielniejszymi sojusznikami brytyjskich sił powietrznych. Wyrazem wdzięczności narodu brytyjskiego dla Polaków jest otwarta w gmachu Muzeum Narodowego w Warszawie wystawa RAF-u. Szczególne zainteresowanie zwiedzających wzbudzają oczywiście eksponaty związane z działalnością lotników polskich.
Odznaki lotników polskich walczących w szeregach RAF-u. Odznaki polskich dywizjonów lotniczych. Odznaka słynnego dywizjonu myśliwskiego 303, który nosi imię Tadeusza Kościuszki. W okresie bitwy powietrznej nad Anglią te przyrządy ratownicze ocaliły życie tysiącom lotników brytyjskich. Model czteromotorowego bombowca brytyjskiego Lancaster, który był zmorą miast niemieckich. Francuski przemysł węglowy został upaństwowiony. Wbrew knowaniom wielkoprzemysłowych potentatów, Francja wkracza na drogę upaństwowienia kluczowych gałęzi wytwórczości. Ze względu na wyjątkowe znaczenie produkcji węglowej dla odbudowy przemysłu francuskiego, kopalnie węgla poszły na pierwszy ogień. W instancjach kierowniczych upaństwowionego przemysłu węglowego zasiedli przedstawiciele górników i inżynierów górniczych. Upaństwowienie kopalń zaznaczyło się we Francji ogromnym wzrostem wydobycia węgla. Sukces ten zawdzięcza Francja w znacznym stopniu górnikom polskim, których znaczna liczba pracuje w kopalniach francuskich. Rząd Rzeczypospolitej rozpoczął starania o repatriację górników polskich z Francji. Będą oni pracowali w przemyśle węglowym na ziemiach odzyskanych. Powrót górników polskich odbywać się będzie stopniowo, w miarę zastępowania ich na kopalniach francuskich przez rodowitych Francuzów. Opinia francuska zgodnie podkreśla ogromne zasługi górników polskich w odbudowie przemysłu węglowego Francji. W Pradze odbył się pierwszy od chwili wyzwolenia Kongres Czeskosłowackiej Partii Komunistycznej. Na zjeździe przemawiał sekretarz partii, długoletni więzień polityczny dr Gottwald. W żałobnych dniach listopada odprawia Warszawa swoje zaduszki. Tłumy żyjących przychodzą ku swoim zmarłym z modlitwą i łzami, z ostatnimi kwiatami jesieni, z płomykiem drżącym na wietrze. Warszawa święci pamięć zmarłych śmiercią bohaterską, śmiercią męczeńską, śmiercią darowującą.
W strasznych dniach wojny, w potwornych latach okupacji, bohaterem twoim, Warszawo, było wszystko bezimienne, walczące nieustraszenie z wrogiem. Młodzież i ludzie dojrzali, starcy i dzieci. Ich ciała i kości przemieszały się z ruinami twymi. Krew ich obmyła bruki twoich ulic i wsiąkla w twe zieleńce. Płomień, który spalamy ci w ofierze, wygaśnie, lecz w sercach naszych coraz jaśniej gorzeje miłość ojczyzny, którą oni zapalili.